Witamy w Sieniu TV. Już niedługo w naszej szkole odbędą się wybory na przewodniczącego samorządu szkolnego. Z tego powodu postanowiliśmy zrobić filmik prezentujący poszczególnych kandydatów, ale zanim przeszliśmy do meritum, pragnęliśmy sprawdzić, co o kandydatach wiedzieli nasi uczniowie.
Wiem, że jest trzech uczniów, wszyscy są z drugiej klasy. Widziałem wszystkich programy, najbardziej mi się podoba program Bartosza Kielana i to jego będę popierał podczas jego kampanii.
Trzy osoby startują do samorządu szkolnego. Bartosz Kielan, Paulina Krywult oraz Piotrek Mularz. Ja swój głos oddam na rzetelną Paulinę Krywult, ponieważ znam ją od urodzenia i wiem, że zawsze dopełni ona swoich obietnic.
Wiem tyle, że jest dwóch mężczyzn, jedna kobieta. Od razu mówię, że kobieta prawdopodobnie nie wygra. O mężczyźnie jednym nie wiem zbyt wiele, a Bartek Kielon zrobił jakąś stronę na Facebooku, Vote for Kielon, zachęcił mnie do głosowania, polecam na niego głosować.
Osobiście nie znam żadnego kandydata, aczkolwiek myślę, że dobrym kandydatem będzie pan Bartosz Kielan, ponieważ startował w zeszłym roku, więc ma już pewne doświadczenie w wyborach.
Okej, jak widzimy, uczniowie znają kandydatów jedynie z imienia i nazwiska, ale niestety nie wiedzą, co mają w programie. Dlatego przechodzimy do głównej części programu, prezentacji naszych przyszłych przewodniczących.
Czy moglibyście przedstawić nam siebie w trzech słowach?
Trzy słowa, które mogłyby opisać mnie jako przewodniczącego samorządu uczniowskiego, to zdecydowany, wytrwały i konsekwentny. Myślę, że to są cechy, które zdecydowanie powinien mieć ktoś, kto kieruje pracami samorządu w szkole.
Według mnie trzy słowa, w których mógłbym się opisać, to kreatywny, przedsiębiorczy i charyzmatyczny, ponieważ pełniąc stanowisko przewodniczącego szkoły, powinien mieć wiele ciekawych pomysłów na to, żeby urozmaicać czas uczniom.
Czy mógłbyś nam opowiedzieć o swoim programie wyborczym?
Przede wszystkim chciałbym się skupić na tym, żeby moja kadencja opierała się na ścisłej współpracy z uczniami, aby to pomysły uczniów były realizowane przez samorząd. Oczywiście oprócz tego mam również wiele założeń w programie, jak na przykład dni tematyczne, czy też zawody sportowe. Chciałbym również nawiązać współpracę z samorządami innych szkół, ponieważ myślę, że to niezwykle urozmaiciłoby nasz pobyt w tej szkole.
W moim programie chciałbym postawić przede wszystkim na aktywizację uczniów i aktywizację życia szkolnego. Jestem zdania, że szkoła średnia to miejsce, kiedy spotyka się tak naprawdę przyjaźnie na całe życie i według mnie warto jest urozmaicić życie w szkole, tak aby organizowane było wiele różnych wydarzeń, dyskotek, wieczorów filmowych, akcji charytatywnych, które moim zdaniem również jednoczą ludzi. Chciałbym także, aby moja kadencja była pasmem sukcesów. O ile jest to możliwe, zależy w dużej mierze od moich współpracowników, moich kontrkandydatów, z którymi będziemy współpracować i od samych uczniów, z którymi też chciałbym postawić na wspólne działanie.
Okej, to teraz takie inne pytanie. Gdybyście chcieli być zwierzęciem, to jakim i dlaczego?
Gdybym miał być zwierzęciem, myślę, że wybrałbym psa.
Ale jedynym wyjaśnieniem mojego wyboru jest to, że po prostu lubię psy. I moja koszulka trochę może dzisiaj nie nawiązuje do mojego wyboru, mogłem założyć tą inną z bulldogiem, ale bobrem zdecydowanie nie chciałbym być.
Gdybym miał wybrać zwierzę, które mogłoby mnie opisać, myślę, że postawiłbym na jastrzębia. Przede wszystkim jest to ptak, wolny, z góry może doglądać sytuację, która dzieje się na dole. Jest również niezwykle spostrzegawczy i jest to nieco typ drapieżnika.
To jak myślicie, czym wyróżniacie się spośród innych kandydatów i dlaczego właśnie na was powinni zagłosować uczniowie?
Ja uważam, że w programie nas wszystkich, moim, moich konkurentów, są bardzo ciekawe pomysły, które nas cechują i na pewno nie różnię się od nich dobrymi pomysłami. Wszyscy mamy naprawdę dobre, które się oczywiście od siebie różnią, nie mamy tych samych, ale jeśli miałbym wybrać rzecz, która mnie odróżnia od nich, myślę, że postawiłbym na doświadczenie. Jako jedyny z naszej trójki w ubiegłym roku szkolnym byłem członkiem samorządu uczniowskiego, dzięki czemu od razu po ewentualnym wyborze będę mógł wziąć się do pracy, nie będę musiał postarać się zaznajomić z sytuacją w szkole.
Myślę, że wyróżnia mnie od innych kandydatów niezwykła otwartość na ludzi. Jestem w stanie bardzo łatwo nawiązywać kontakty i mam niezwykle wiele znajomości w innych szkołach, co myślę ułatwiłoby współpracę między samorządami różnych szkół. Jestem również kreatywny. Oczywiście nie twierdzę, że moi kontrkandydaci nie są kreatywni, ale myślę, że jest to nieco inny rodzaj kreatywności, który mógłby niezwykle urozmaicić nasze zajęcia, nasz czas i sprawiłby, że ten rok byłby naprawdę ciekawy.
Co stanowi dla ciebie największe wyzwanie w objęciu roli przewodniczącego szkoły?
Myślę, że największym wyzwaniem nie tylko w objęciu roli przewodniczącego szkoły, ale też w samym byciu przewodniczącym szkoły jest sprostanie wymaganiom całej społeczności uczniowskiej. Myślę, że każdy z uczniów Sienkiewicza, każdy z Sienkiewicaków wymaga od przewodniczącego czegoś innego, ale przewodniczący może być tylko jeden. Aby był godnym reprezentantem wszystkich uczniów, zdecydowanie musi się postarać i myślę, że uczynię wszystko, aby sprostać temu wymaganiu.
Myślę, że największym wyzwaniem będą problemy dotyczące organizacji niektórych wydarzeń, jak na przykład zobowiązałem się w programie wyborczym, iż postaram się zorganizować dyskotekę szkolną. To już na starcie wiem, że nie będzie to proste, dlatego myślę, że to może być dużym problemem. Tak samo jak organizacja innych wydarzeń, na które dyrekcja ewentualnie mogłaby być nieprzychylna. Oczywiście biorę to pod uwagę. Jednakże jeśli określiłem to w swoim programie wyborczym, będę starał się, aby realizować wszystkie te punkty i aby sprostać wymaganiom wszystkich uczniów. Oczywiście wiem, nie będzie to proste, ponieważ każdy może mieć różny pogląd na sytuację pracy samorządu, jednak będę się starał, aby ta sytuacja wyglądała jak najlepiej, jak najbardziej przejrzyście.
To czemu akurat ty chcesz zostać przewodniczącym naszej szkoły?
Myślę, że to dlatego, że mam dużo pomysłów, które mogłyby urozmaicić nasz pobyt w szkole.
Charakteryzuje się również dużym doświadczeniem pracy na stanowisku przewodniczącego szkoły, gdyż byłem nim zarówno w gimnazjum, jak i dwukrotnie w szkole podstawowej. Wtedy również zajmowałem się różnymi wydarzeniami oraz atrakcjami organizowanymi przez samorząd szkolny.
Chciałbym zostać przewodniczącym naszej szkoły, ponieważ myślę, że mam wizję na Sienkiewicza, którą chciałbym zrealizować. Myślę, że razem możemy uczynić Sienkiewicza jeszcze lepszym miejscem. Poza tym wydaje mi się, że bycie przewodniczącym, jestem pewien, ponieważ mam doświadczenie na tym stanowisku z poprzednich szkół, to nie tylko ogromny zaszczyt i wyróżnienie, ale też masa wyzwań i obowiązków, na które jestem gotów i których jestem świadomy.
Wybory odbędą się już 17 października. Zachęcamy wszystkich do oddania głosu na swojego ulubionego kandydata.